Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj spotykamy się przy akwarium roślinnym. Na początku taki ogólny zarys akwarium, jak ono wygląda. Jak widzicie, troszeczkę zarosło, co mnie przede wszystkim bardzo cieszy. Może jakość roślin nie jest powalająca, ale widać duże poprawy. Widać, można powiedzieć tak, jakbym podzielił roślinę na trzy części, oczywiście nie każdą, to dolna część jest zadbana, środkowa część, gdzie miałem te problemy z tą małą ilością fosforu, gdzie dziurawiły się liście, jest ona widoczna właśnie w środkowej części, na przykład tej alternatywy po prawej stronie, a szczyty, jak dobrze się przypatrzycie, to już są zdrowe, ponieważ cały tydzień, o dziwo, pojechałem tylko i wyłącznie na vimi All In Red i przyniosło to dosyć chyba widoczne, pozytywne skutki. Oczywiście glony nowych nie ma. Stare jeszcze trzymają się na tych częściach roślin, które oczywiście wyrosły w poprzednim tym okresie, czyli jakieś półtorej tygodnia temu, gdzie były te problemy, czy 2 tygodnie nawet temu. Zwłaszcza jest to widoczne na Ludwigi Mini Super Red. Nie przycinałem tych roślin, chociaż mógłbym już zrobić przycinkę, ale chciałem Wam pokazać, jak akwarium się prezentuje, mimo tego, że gdzieś tam jakieś problemy były z glonami, to dość fajnie się to prezentuje. Wrzucę jeszcze kilka słów na temat oświetlenia. Nie widzę, aby rośliny jakoś bardzo z tego powodu cierpiały, że zmniejszyłem to oświetlenie. Poza jedną. Pogostemon erectus zrobił się węższy, bardzo wolno rośnie. Kolejna myśl, jaka mi się nasuwa na temat Pogostemona erectusa, to taka, że bardzo chyba lubi azot, ponieważ jak wiecie, podając vimi All In Red, tego azotu jest troszeczkę mniej, a prawdę mówiąc bardzo mało. I wydaje mi się, że właśnie Pogostemon erectus lubi ten azot, który powoduje, że ta roślina robi się taka masywniejsza, mięsista, te igiełki są dłuższe, a tutaj możecie właśnie zauważyć, że Pogostemon erectus całkowicie inaczej wygląda niż do tej pory u mnie w moim akwarium. Zrobił się taki no, smukły, te igiełki są delikatniejsze i gdybym z daleka widział tą roślinę, to pomyślałbym, że jest to Rotala Wietnam czy coś w ten deseń. Pozostałe rośliny, co widać na przykład po alternaterze Rosa Nerving. No, dawno nie miałem takiej alternatywy, albo nawet i w ogóle. Oczywiście dolne części roślin jak zwykle obrośnięte tymi zielenicami punktowymi, ale reszta rośliny, no naprawdę powiem Wam, że dawno takich okazów albo w ogóle nie miałem u siebie w akwarium. Jeżeli chodzi o lobelię, to podobnie jak właśnie Alternatea Rosa Nerving, dolne części pokryte przez zielenice punktowe, górne listki w miarę dość tak sobie radzą. Może ta zieleń ich nie jest aż taka piękna i soczysta, troszeczkę bledsza, ale tak jak mówię, możliwe, że ta roślina tak samo reaguje na małą ilość azotu jak Pogostemon erectus, chociaż tutaj nie przejawia się to mniejszym czy takim uboższym wzrostem, a właśnie kolorem tej zieleni, która zawsze na tej roślinie była taka soczysta. Jeżeli chodzi o bakopę, to jej chyba nic nie dolega. Takie warunki i takie jej odpowiadają, więc dobrze sobie radzi. Rotala colorata, czy jakaś tam, którą mam z tyłu, nie pamiętam i ciężko mi jest rozróżnić, jaki to jest rodzaj rotali. Też bardzo fajnie rośnie. Prawdopodobnie ją puszczę troszeczkę na boki, bo ten orzech wąskolistny tam tak bidnie to wygląda, dziura taka jest zrobiona. Podobnie jak całkowicie z lewej strony, gdzie była ta rubra, i z prawej strony podobnie. Zrobiły się takie dziury zaraz przy skałkach, więc mam taki chytry plan, że tam też rozsadzę tą rotalę, chociaż tak się zastanawiałem, czy jakbym gdzieś zdobył parę gałązek rotali green, to nie lepszy byłby kontrast pomiędzy tą czerwienią, czyli Ludwigią Mini Super Red, a właśnie tą rotalą koloratą i tutaj rotala green. No fajnie by to wyglądało. Ewentualnie wrzucę tam dla kontrastu tą bakopę, którą mam z przodu akwarium, a tutaj nie wiem, albo wrzucę więcej lobeli, poprzycinam ją, ewentualnie staurogynę. Staurogyna też bardzo fajnie rośnie, co mnie dość cieszy. Był taki moment, że zaczynała się troszeczkę rozpuszczać parę listków. Tam widziałem, że bardzo było zdziurawionych i po prostu traciło kolor, ale jakoś sobie poradziła. Podejrzewam, że zmiana właśnie tych nawozów dużo w tym wszystkim pomogła. Jest tu bardzo zastanawiający motyw, jak to jest w tej naszej akwarystyce roślinnej, że dużo mikro, dużo fosforu, mniej azotu, a tak naprawdę 90% mojego akwarium jest zadowolona. Mówię tutaj o roślinach, a 10% troszeczkę kaprysi, ale rośnie. Dawniej był ten niby poziom, który, znaczy dalej to gdzieś tam krąży, że azotu musi być 10 do 1, jeżeli chodzi o fosfor, a tutaj wcale, wcale tak nie ma. Może gdybym miał większą obsadę ryb, to wtedy więcej by było tego azotu, ale pamiętam, że kiedyś miałem właśnie ponad 2,5 fosforu i jakoś tam tragedii, jeżeli chodzi o glony, nie było, a azotu było jakieś tam 10 ppm i to wszystko, także powiem szczerze, że teraz już nic nie wiem na temat dobrych proporcji tych wszystkich makro i mikroelementów w zbiorniku. Gdybyśmy patrzyli pod kątem tych proporcji, to podejrzewam, że ja tutaj, jakbym dobrze zrobił testy pod koniec tygodnia przy nawożeniu tylko Vimialin Red, to mógłbym stwierdzić, że spokojnie by było około, no powiedzmy między 0,7 a 1 ppm żelaza, chociaż ciężko by też to było dokładnie stwierdzić, bo nawozy vimi są z tylu chelatów i tak dalej, tych pierwiastków porobione, że połowę to testy nasze nie wykrywają i tu jest właśnie bezsens zrobienia tych testów, ale muszę tutaj przeprosić tych, co oczywiście trudzą się tym ciężkim wyczynem i robią testy, bo no gdyby nie to, że zrobiłem tydzień temu testy, to pewnie dalej bym kombinował coś Vimialin One czy Red i tak dalej, i tak dalej, a tutaj sobie spokojnie jadę na Vimialin Red i kilka osób nawet, pamiętam, pisało mi w komentarzach, że po zmianie właśnie na Vimialin Red zbiorniki o wiele lepiej funkcjonowały, rośliny się lepiej wybarwiały, rośliny w ogóle lepiej rosły. No i możliwe, że jest coś w tym takiego, że azot, który, no można powiedzieć, ciężko jest opanować w akwarium roślinnym, jeżeli jest dość duża obsada ryb. Pamiętam, że kiedyś kombinowałem coś z takim osprzętem, który miał za zadanie zbijać azot, ale dałem sobie bardzo szybko z tym spokój. Teraz Tego azotu, mimo tego, że nie ma aż tylu rybek w akwarium, na jakimś poziomie się utrzymuje. Możliwe, że to były też pozostałości po Vimi All in One. Nie wiem, no coś z tego na pewno sensownego wyniknie. Na razie przez kilka tygodni, jeżeli nic się nie zmieni, to będę lał tylko Vimi All in Red i zobaczymy, jaki będzie tego efekt, jak rośliny na to zareagują, czy pozbędę się do końca wszystkich glonów, czy po prostu po najbliższej przycince, gdy poobcinam te zaglonione części roślin, nie okaże się, że glonów w ogóle w akwarium nie ma i nie wrócą. Chciałbym tego i życzyłbym sobie tego, jak i wam wszystkim, ale takie to już jest życie w akwarium roślinnym, że raz te glony są, raz ich nie ma. Czasami można sobie w akwarium na dużo pozwolić, tak jak ja sobie pozwoliłem przy tej drastycznej przycince. Długo mi zajęło odbudowa tego, co było wcześniej, chociaż nie wszystko mi się udało odratować, ale akwarium na dzień dzisiejszy źle nie wygląda. Troszeczkę pozmieniła się obsada, jeżeli chodzi o rośliny i jakoś to sobie funkcjonuje. Myślę, że już nic nowego z roślin nie będę wprowadzał do tego zbiornika. To, co jest, to myślę, że udało mi się stworzyć taką kompozycję, jaką bym chciał. Ewentualnie tylko poprzesadzać kilka roślin, czy porobić większe kępy tych wszystkich roślin i to wszystko. Tutaj sobie mogę modelować, jak mi się tylko będzie to podobało. Jeżeli mi się znudzi dana roślina w danym miejscu, to po prostu ją tylko przesadzić, ale też żeby to tworzyło jakąś taką zwartą kompozycję. Wsadzenie tych kilku kamyczków do akwarium też dużo wprowadziło zmian. Na dobre oczywiście i jakoś tą marny hardscape no zmienił troszeczkę wygląd tego zbiornika, troszeczkę odświeżył. Prawdę mówiąc, troszeczkę mi się też znudziło ten stricte takie akwarium, gdzie jest tylko i wyłącznie sama obsada roślin, gdzie jest nawsadzane w każdą dziurę wolną jakaś roślinka. Każdy ma swój obraz akwarium, swojego akwarium, które na co dzień widzi, które na co dzień obserwuje i wie, jak ono ma wyglądać. No i to tyle. Mam nadzieję, że nie zanudziłem wszystkich, kto został do końca. Dziękuję bardzo. Dziękuję wszystkim za komentarze pod ostatnimi filmikami. Staram się oczywiście na wszystkie, jak tylko mam czas, odpowiedzieć. A na dzisiaj to tyle. Pozdrawiam Was i do usłyszenia w kolejnym filmiku. Cześć.